Inwestorzy ponownie obawiają się możliwości dalszego wzrostu stóp procentowych przez Fed w celu obniżenia inflacji. Wzrosły rentowności obligacji, umocnił się dolar, co szkodzi rynkom wschodzącym, w tym między innymi polskiej giełdzie. Indeksy z G P W oddały już wzrost ze stycznia, są na poziomie z końca ubiegłego roku. Na naszej giełdzie spadki nasiliły się po niekorzystnej opinii rzecznika T S U E odnośnie do sytuacji kredytów walutowych i banków. Co czeka rynki w najbliższych tygodniach, miesiącach? Kłaniam się Państwu, Dariusz Wieczorek, i zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Tomasz Bursa, doradca inwestycyjny, wiceprezes OPTI T F I. Dzień dobry, panie Tomaszu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
To zacznijmy może od tego, czym inwestorzy rynki żyły, żyły w tym tygodniu, a więc oczekiwania były na ostatnie, ostatni protokół z posiedzenia Fedu. Z tego dokumentu wynika, że niektórzy członkowie chcieli podwyżki na ostatnim posiedzeniu stóp o pięćdziesiąt punktów bazowych. Uważają, że te podwyżki stóp są nadal właściwe. Na rynkach zmieniła się też optyka, wzrosło oczekiwanie co do takiego docelowego poziomu stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. To już jest poziom prawie pięć przecinek trzy procent. Panie Tomaszu, wy w swojej strategii na ten rok podkreślaliście, że walka z inflacją, polityka banków centralnych, polityka Fedu będzie no, takim głównym tematem, który będzie determinował sytuację na rynkach. Jak mocno będzie właśnie determinować tę sytuację, tę sytuację?
Tak, właściwie minęły dwa miesiące od wydania naszej strategii. Troszkę wróciliśmy do punktu wyjścia, choć oczywiście ten, ten początek roku, bym powiedział, był jednak udany dla, dla, dla tych bardziej ryzykownych klas aktywów. Natomiast tak jak pan tu zwrócił uwagę, tak na dobrą sprawę dzisiaj rynki operują w takich trzech głównych tematach. Czy będzie recesja, geopolityka i najważniejszy to inflacja, walka z inflacją i ten docelowy koszt pieniądza. I o, i o, o ile ten temat recesyjny, no on już właściwie, ja, ja, ja bym powiedział, że tak na dobrą sprawę te oczekiwania recesyjne bardzo się zmniejszyły i bardzo dobrze. Rzeczywiście w tych największych gospodarkach widać, szczególnie w gospodarce chińskiej, ale także w gospodarce, w gospodarce amerykańskiej czy zachodnioeuropejskiej, że, że nie mamy tego, że, że nie mamy wzrostu bezrobocia, że mamy jakieś tam lekkie odbicia czy stabilizację aktywności, więc to jest dosyć takie pozytywne. Geopolityka, no tutaj tak naprawdę nie, jakby tak naprawdę nie wiadomo, tak, bo mamy tak naprawdę dwa, ciągle na stole dwa tematy, czyli Ukraina i, I konflikt amerykańsko-chiński gdzieś w tle, gdzieś w tle Tajwan. No ale kluczowe tak naprawdę dzisiaj dla rynków jest, jest koszt finansowania i, i, i ten docelowy koszt pieniądza. Na szczęście, ja bym powiedział tak, długoterminowy oczekiwany koszt pieniądza dla gospodarki amerykańskiej czy europejskiej się dosyć mocno nie zmieni. Czyli to dalej gdzieś jesteśmy na poziomie trzy do trzy i pół procent dla gospodarki amerykańskiej, podobnie dla gospodarki strefy euro, aczkolwiek tak jak pan słusznie zauważył, zmieniły się oczekiwania na tym krótkim końcu. I tutaj faktycznie no my też oczekiwaliśmy, że, że Fed zakończy swoją krucjatę przeciwko inflacji na poziomie cztery przecinek siedemdziesiąt pięć, być może pięć, tak już sygnalizacyjnie. Wydaje się, że pójdziemy troszkę wyżej, że to będzie poziom nawet do pięć przecinek pięćdziesiąt, więc tutaj, więc tutaj w krótkim terminie mieliśmy w ostatnich dniach na pewne takie zawahanie na rynku. Natomiast ja bym powiedział, to nie zmienia pozytywnego obrazu rynku nawet w takim średnim terminie, aczkolwiek o-, oczywiście zwiększa zmienność w, w krótkim terminie. Też bym zwrócił uwagę na zachowanie E B C, bo tutaj my tak rozmawiamy o Fedzie i Fed jest bardzo ważny, natomiast no, bardzo jest też ciekawa retoryka E B C, bo to z takiego najbardziej go-, jednego z najbardziej gołębich <laughs> banków centralnych na świecie staje się bankiem bardzo jastrzębim. I tutaj powiedziałbym, to jest nawet większe zaskoczenie, bo my oczekiwaliśmy, że te, że te stopy procentowe E B C gdzieś zakończą ten swój wzrost na poziomie trzy dwadzieścia pięć, trzy pięćdziesiąt, a dzisiaj wydaje się, że poziom czterech procent w połowie roku no jest dosyć, nie, nie, nie jest to jakiś scenariusz taki no, oderwany od rzeczywistości. To będzie miało pewne swoje konsekwencje dla rynku europejskiego, dla pary euro-dolar, to, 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 to zdecydowanie, ale także będzie miało pozytywne przełożenie na sektor bankowy europejski, który, no można powiedzieć, w ostatnich tygodniach jest taką, jest taką gwiazdą, jest taką gwiazdą rynku, bo, bo indeks europejskich banków, ten Stoxx bankowo, no, od początku roku urósł prawie dwadzieścia procent, tak jak pan zauważył, no, lekko plusowym rynku, ale od tego dołka z, z przełomu września, października, gdzie już mieliśmy bardzo niskie oczekiwania co do, co, co, co do sektora bankowego, tam mamy kil-, ki-, kilkadziesiąt procent. Jest to wzrost bardzo szeroki, bo to tak naprawdę dotyczy, do, do, dotyczy banków z wielu, z wielu, z wielu rynków, więc tak jak powiadam, to ten koszt pieniądza, to ten miecz tnie w dwie, tnie w dwie strony, tak, więc tutaj mamy i, i pewne pozytywne, i pewne negatywne, negatywne efekty, aczkolwiek faktycznie w krótkim terminie no to oczekiwanie na Fed i E B C no jest kluczowe dla rynku.
Mhm. Panie Tomaszu, do banków jeszcze wrócimy, a proszę mi powiedzieć, czy ten wyższy oczekiwany koszt pieniądza, koszt finansowania, on jakoś już został zdyskontowany, czy nadal pomimo tych wyższych spodziewanych stóp procentowych w Stanach, nadal ten rynek amerykański jest takim preferowanym przez państwa, powinien być preferowanym przez inwestorów, ma lepsze perspektywy?
Myślę, że ten wzrost kosztu finansowania już został zdyskontowany przez rynki akcji, bo rynki akcji też widzą oczekiwania, jakie rysują się z krzywych stóp procentowych czy krzywych swap. To nie jest żadna tajemnica. To, że dzisiaj stopa Fedu jest na poziomie cztery przecinek siedemdziesiąt pięć, tak naprawdę, tak naprawdę dla rynków finansowych ona jest dzisiaj na poziomie pięć przecinek pięćdziesiąt, bo po tyle dzisiaj tak naprawdę mamy, mamy kwotowania na rynku międzybankowym, więc to już do wyceny aktywów powinno zostać, powinno zostać przez, przez inwestorów uwzględnione, więc to bym powiedział, że to, że Fed podnosi stopy, to jest pewien taki, już tylko powiedział, taki fakt medialny, który, który oczywiście no bardzo słusznie, bardzo słusznie opisujemy, natomiast dla rynków finansowych to już nie jest jakaś tajemnica, rynki finansowe patrzą, patrzą do przodu i to tak naprawdę jak my dzisiaj wyceniamy ryzykowne aktywa, to nie jest kwestia, czy aktywa akcyjne, tak? To nie jest kwestia tego, jak, jak, jaką stopę widzimy za, za trzy czy sześć miesięcy, bo ona jest już w cenach, tylko jaką widzimy za rok czy dwa. A to, ile wyniesie stopa dolarowa, stopa Fedu za, czy, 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 czy te stopy rynkowe za, za rok, pół, półtora, no będzie zależeć od powodzenia walki z inflacją. I tutaj no oczywiście też od odczytów tych Fed Minutes, bo to jest też ważne, w jaki sposób Fed dyskutuje sam ze sobą, tak jakby w kwestii, kwestii polityki, polityki monetarnej. No tutaj bym powiedział, no lekko taki jeden negatywny czynnik. Wydaje się, że, że tą łatwiejszą część walki z inflacją mamy za sobą. No teraz taka troszeczkę trudniejsza droga, ten ostatni odczyt inflacji, on troszeczkę taki był taki zmieszany, bym powiedział. To znaczy oczywiście inflacja no już się nie podnosi, ale chyba jednak troszkę za wolno spada i tutaj no, to jest kwestia teraz do, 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 do takiego do zastanowienia się, do takiej refleksji, czy jesteśmy w stanie no, zachować taką oczekiwaną przez rynek, o taki oczekiwany przez rynek zejście stóp procentowych i oczywiście zejście inflacji, bo jednak mamy pewne odbicie cen surowców, odbicie ropy naftowej. To są dosyć ważne elementy dla wielu gospodarek, szczególnie gospodarki europejskiej. No to jest oczywiście związane z innym pozytywnym elementem, czyli ożywieniem w Chinach. Ja generalnie jestem optymistą, wydaje mi się, że to pewne przesunięcie, przesunięcie inflacyjne to może wynieść kwartał dwa, natomiast no, ta ścieżka inflacyjna prowadząca inflację w Stanach w kierunku takiego oczekiwanego poziomu dwa i pół do trzy procent, no wcześniej zakładaliśmy, że to się może wydarzyć już na przełomie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Okej, może to się wydarzy w połowie dwudziestego czwartego roku, ale no dzisiaj już chyba nie warto pozostawać, szczególnie poza amerykańskim rynkiem akcji, bo nawet widzę, że już takie pewne negatywne in, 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 informacje, które trafiają na rynek, no raczej nie, nie działają już bardzo negatywnie na akcje. Czyli mamy coś takiego, że już raczej nie spadamy mocno, a ryzyko, że zostaniemy bez tych akcji i tam rynek może bardzo szybko odbić, to już też dyskutowaliśmy w naszym ostatnim spotkaniu, że to no, no może, może być bardzo szybkie i takie oczekiwanie, wyczekiwanie tego punktu zwrotnego no może być przeciwko inwestorom, tak, tak na dobrą sprawę.
To, co pan mówi, w to, to, co pan, do tego, co pan mówi, dobrze się wpisuje sytuacja niemieckiego DAX-a, który e, tak naprawdę bije rekordy. Generalnie indeksy z Europy Zachodniej i e, indeksy w Wielkiej Brytanii, i w Londynie i w Paryżu mają się bardzo dobrze. Pomimo tego właśnie, pomimo tej retoryki jastrzębiej Fedu i, i dalszego zacieśniania polityki pieniężnej. Myśli pan, że mm, Europa, choć jest bliżej tego konfliktu, właśnie dyskontuje to, co pan wspomniał, ożywienie w Chinach, to, że chińska gospodarka będzie takim motorem napędowym i, i będzie ciągnąć tę globalną gospodarkę w górę?
Tak, Europa Zachodnia to jest w ogóle bardzo ciekawy przypadek. Już też jak ostatnio rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy, że tam była, że jest cały czas do, dosyć wysoka premia za ryzyko. I część inwestorów globalnych może faktycznie nawet tak taktyczno-spekulacyjnie zajmować tutaj pozycję, no bo w momencie, gdy pewne otoczenie geopolityczne stanie się no, bardziej przyjazne, możemy mieć bardzo, bardzo, bardzo szybkie wzrosty, więc szkoda poza tym pozostawać. Natomiast w Europie jeszcze bardzo ważna jest kompozycja indeksów, to też wielokrotnie poruszaliśmy, że słabość europejskich indeksów wynikała z tego, że w nim jest dosyć duże obciążenie sektorem finansowym i takim ciężkim sektorem przemysłowym. I jak sobie tak teraz no, patrzę na strukturę tego indeksu, to w tych warunkach rynkowych, które się, które się dzisiaj rysują, czyli warunków wysokich stóp procentowych, to ten, klucz, ten kluczowy komponent, czyli sektor finansowy, generuje bardzo dobre wyniki. My jeszcze tak naprawdę nie widzimy w bankach zachodnioeuropejskich pełnego efektu przeniesienia stóp procentowych, a wyniki są już znakomite. Dzisiaj na, tak na dobrą sprawę można spokojnie znaleźć, można spokojnie znaleźć yy, ciągle po wzrostach, po o kilkadziesiąt procent banki całkiem przyzwoicie prowadzone, z fajnym profilem biznesowym, które, które są notowane po siedem osiem razy zyski. Te banki płacą wysokie dywidendy, robią bardzo szybkie skupy akcji, też troszeczkę zdaję sobie sprawę, że ta hossa, że ta hossa wynikowa może, no może <laughs> nie, nie trwać wiecznie, więc skupują swoje akcje, żeby zmniejszyć oczywiście liczbę akcji i, i w ten sposób w przyszłości wspomagać zysk na akcje. Bardzo mądre, bardzo mądre strategie, więc moim zdaniem te banki nie wyczerpały jeszcze, jeszcze potencjału i są takim koniem pociągowym indeksu, ale, ale jest jeszcze drugi sektor, który trochę przez lata został zapomniany, mianowicie sektor motoryzacyjny. Tam od lat były problemy, chociażby związane z, z Volkswagenem, czy generalnie z, z tym, z tym, z tym jakby biznesem, że on jest głównie finansowany przez leasing, no jakby tutaj problem z generowaniem, z generowaniem przepływów pieniężnych przez, przez różne koncerny, ale wydaje się, jak sobie patrzę, że tam się pojawiło takie światełko w tunelu, że te firmy motoryzacyjne wykorzystały ten czas ostatnich kilku lat na taką głębszą re- restrukturyzację, wraca popyt z Chin, te spółki są bardzo tanie i to zaczęło działać. I to jest taki drugi ważny sektor, który może, który może utrzymywać, utrzymywać ten, ten taki pozytywny sentyment dla Europy. O ile tak stra-, stra-, strategicznie rynek europejski wydaje nam się no, mało ciekawy, no, z różnych tam mocno omówionych tutaj nawet względów, o tyle no, taktycznie no, należy pamiętać, że jest to bardzo tani rynek z bardzo dużymi dywidendami, przepływami pieniężnymi, a to w warunkach wysokich stóp procentowych jest pożądane dla inwestorów. To nie jest czas, że mamy pieniądz za darmo i, i można sobie odpuścić pięcio- czy sześcioprocentową dywidendę. Nie, dzisiaj ta pięcio- czy sześcioprocentowa dywidenda jest bardzo ważnym składnikiem kosztu kapitału i myślę, że inwestorzy amerykańscy czy nawet azjatyccy, no, którzy widzą te ograniczenia strukturalne Europy, no nie chcą koło tego, koło tego przejść obojętnie, więc powiedziałbym, Europa tak, ale w tych takich specyficznych sektorach, które są bardzo tanie i, i łapią taki dobry moment makroekonomiczny. Wydaje mi się, że to jest taki też oczekiwany kierunek.
Mhm. Zwrócił Pan uwagę na europejskie banki. Nasze banki też miały swój wkład w takie odbicie od tego dołka z października do, do, do pierwszej połowy stycznia. Indeks WIG banki wzrósł pewnie około sześćdziesiąt procent, co miało wpływ na wzrost i WIG-u, i WIG-u dwadzieścia. Ale polskie, polskie banki oczywiście też korzystają na wysokich stopach procentowych i, i nic nie wskazuje na to, że one zostaną szybko obniżone. Ale nasze banki, nasz sektor bankowy ma swoje problemy, swoje problemy regulacyjne, ale też swoje problemy związane z kredytami frankowymi. To są takie przeszłe problemy, które się ciągną. I panie Tomaszu, w ubiegłym tygodniu, równo tydzień temu w czwartek, mieliśmy taką opinię rzecznika generalnego T S U E odnośnie tego, czy bankom należy się wynagrodzenie za korzystanie z kapitału, jeżeli ta umowa kredytu frankowego zawiera niedozwolone klauzule. I z tej opinii wynika, że bankom nie należy się takie wynagrodzenie. Oczywiście nasze banki zareagowały przeceną. W ciągu tego tygodnia WIG banki spadł około sześć procent i właśnie te banki przyczyniły się do tego słabszego zachowania naszych indeksów w ostatnich dniach. Jak pan właśnie z perspektywy tego tygodnia ocenia tę opinię? Czy, czy ona rzeczywiście będzie rzutować na stanowisko sędziów, tak? To poznamy je pewnie w ciągu najbliższych kilku miesięcy. I co to oznacza? Czy rzeczywiście to będą większe rezerwy, to będzie jakby osłabienie pozycji kapitałowej niektórych banków, osłabienie jakby potencjału do wypłaty dywidend?
Zdecydowanie. Czy już nie chciałbym wchodzić w takie szczegóły prawne i moją jakąś prywatną ocenę tej sytuacji, natomiast powiem tak, niestety ta opinia będzie rzutować na, na końcowy wyrok.
I niestety to będzie miało wpływ na <laughs> wyniki banków, bo, bo banki muszą przekalibrować swoje, swoje modele ryzyka. To już nawet było widać wczorajszy komunikat Bank, Banku Śląskiego, który wcześniej rezerwował sześćdziesiąt milionów rezerw frankowych w czwartym kwartale, zrobił dwieście trzydzieści. Ja tak na szybko nawet starałem się policzyć, bo to jest pierwszy bank, który wyszedł już z tym, no przypuszczam, że T S U E tutaj determinowało ten, tą, tą korektę tego, tego modelu. Jeżeli byśmy przełożyli, że te modele z grubsza działają podobnie, to tak byś, by, by to oznaczało, że ta opinia rzecznika kosztowała, czy będzie kosztować sektor około piętnaście miliardów złotych dodatkowych rezerw. I to jest taki wariant, no chyba dzisiaj taki piętnaście dwadzieścia miliardów ja bym przyjął za taki bazowy, to znaczy, że no nie wszyscy klienci jednak idą do sądu, bo to jest oczywiście niemożliwe, to oczywiście też są pewne kredyty, które już wygasły, tam jest, tam to też jest pewnie, pewnie większy problem z dochodzeniem tych roszczeń, aczkolwiek te piętnaście dwadzieścia miliardów to będzie taka kwota dodatkowych rezerw, które się będą, które się będą w przestrzeni pojawiać. Oczywiście jest jeszcze wariant no bardziej taki dramatyczny, czyli przy założeniu, że wszyscy klienci poszliby do, do sądu, wykorzystali tą klauzulę T S U E, tak już nazwijmy to, czyli, czyli to, co pan, ten, ten mechanizm, który pan wspomniał, wtedy mamy prawdopodobnie około czterdzieści miliardów rezerw. Teraz tak naprawdę kluczowa jest kwestia, jak długo będziemy rezerwować, bo oczywiście piętnaście dwadzieścia miliardów rezerw dodatkowych to jest, dla, to jest do udźwignięcia dla sektora bankowego, tylko no oczywiście nie w perspektywie półrocznego rezerwowania czy, czy rocznego, tylko jeżeli no byłoby to rozsmarowane na dwa trzy lata, no to sektor bankowy sobie z tym poradzi, bo to trochę no jest tak, no to, to tak brzmi brutalnie, ale banki, dzisiaj polskie banki bez dodatkowych efektów związanych z kredytami frankowymi bądź wakacjami kredytowymi, bo pamiętajmy, to jest to ten temat trochę wywołaliśmy, można powiedzieć, na początku roku, no niestety to, to też wraca, ale ten poziom zysków potencjalnych sektora to jest trzydzieści miliardów złotych. Więc można powiedzieć, no, no co, no co, no, co się stanie, jak banki poświęcą nawet roczny zysk? No oczywiście księgowo powiedzmy, no niewiele się stanie, ale no obniża to zdecydowanie ich potencjał dywidendowy, czy odsuwa go w czasie i obniża potencjał do kreowania akcji, akcji kredytowej. Więc ja bym powiedział, dla stabilności sektora finansowego w krótkim terminie to jest do udźwignięcia, aczkolwiek nie jest to pozytywna informacja, bo ona zmniejsza wartość dla akcjonariuszy. I tak jak sobie tutaj rysowaliśmy takie scenariusze, że, że banki mogą już ruszyć do góry ich kursy tak zdecydowanie nawet w tym roku, jeżeli byśmy nie mieli wakacji kredytowych i rozwiązany problem frankowy, co się jednak nie spełnia, no to teraz rozwiązanie tego problemu frankowego w wynikach banków to będzie minimum rok, półtora, czyli tak naprawdę ten scenariusz hossy bankowej z dwudziestego trzeciego roku przesuwa nam się pewnie na drugą połowę dwudziestego czwartego roku. Ale ja dalej podtrzymuję stanowisko, że nawet jeśli sektor przełknie ten ten problem frankowy i nie będzie wakacji kredytowych, to przy dzisiejszych warunkach związanych ze stopami procentowymi oraz kosztem ryzyka, potencjał wynikowy polskiego sektora bankowego to jest dalej te trzydzieści miliardów złotych, co oznacza, że przy jakimkolwiek poprawie sentymentu e, geopolitycznego również, to mamy tak naprawdę wzrosty po kilkadziesiąt procent, bo polskie banki mają pomimo tych problemów regulacyjnych bardzo silny te earnings power, tak? I to, i to tak naprawdę na końcu to będą oceniać inwestorzy. Czyli można powiedzieć, że nagroda na bankach jest bardzo duża, tylko no znowu odwlekła się w czasie. Natomiast co do takiej krótkoterminowej reakcji, jeszcze tak mi to przyszło do głowy, faktycznie te, te piętnaście dwadzieścia miliardów złotych to jest około dziesięć procent kapitałów własnych banków i mniej więcej o tyle spadł WIG banki w, w, no, w ciągu ostatniego tygodnia i myślę, że to jest takie, takie w tej chwili no, takie, tak, takie przybliżenie tego efektu, efektu bankowego, efektu T S U E. Natomiast jeszcze to tak ostatnie zdanie, jeżeli banki faktycznie wykonałyby taką rezerwę na poziomie tych dwudziestu miliardów złotych, to już praktycznie miałyby pokryte sześćdziesiąt pięć nawet do siedemdziesięciu procent potencjalnego tego ryzykownego portfela, czy nawet całkowitego portfela frankowego. To jest dosyć duże pokrycie. Mi się tak naprawdę wydaje, że pomimo tego, że, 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 że T S U E dało, no, czy da taki no, niekorzystny wynik dla banków, to banki już w momencie wydawania tego wyroku przez T S U E będą w pełni pokryte, czy no, jakby będą miały, będą miały pokryty ten problem. To wcale może nie oznaczać, że, że samo wypowiedzenie tego wyroku będzie negatywne dla banków, bo a może będzie jakaś pozytywna niespodzianka, choć szanse pewnie na to są, są zdecydowanie małe, ale to już też chyba nie warto pozostawać przy tych poziomach wycen poza, poza sektorem bankowym.
Mhm. To na koniec jeszcze, bo wspomniał Pan o tym ryzyku geopolitycznym, rozmawiamy prawie w rocznicę najazdu Rosji na Ukrainę. Jak w parkiecie robiliśmy takie podsumowanie zachowania się różnych klas aktywów, to, to w przypadku niektórych aktywów te ceny są no już na poziomach takich sprzed wojny. Panie Tomaszu, czy inwestorzy już przywykli do tego ryzyka politycznego, geopolitycznego i zwracają na nie mniejszą uwagę? Ostatnio mieliśmy takie nasilenie się również wydarzeń na, na scenie politycznej, wizyta prezydenta Bidena w Kijowie, w Warszawie, przemówienie Putina. No, nie wynika z tego, żeby, żeby ta eskalacja działań wojennych miała jakoś szybko nastąpić. Czy, czy to oznacza, no, no, jak, jak inwestorzy będą odbierać te, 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 tą właśnie ryzyko geopolityczne?
Mhm. Ryzyko geopolityczne, dwa obszary, co mówiliśmy na początku. Ukraina, tutaj, no ja tak powiem, no to też jest no, takie brutalne, ale ta wojna spowszedniała, tak? I szczególnie no, na rynkach finansowych, no nie wiadomo, nie dla Ukraińców. E, wydaje mi się, że dzisiaj rynek już założył, że to będzie no, taki drugi Afganistan, tak? Czyli po prostu gdzieś taki, gdzieś taki konflikt, no, no, w którym pe-, pe-, pewne grupy mocarstw no, ści-, ścierają się, nie nastąpi eskalacja, nie nastąpi deeskalacja i tak naprawdę no, nie wiadomo, <laughs> nie wiadomo co jakby jak dalej robić, natomiast no, wydaje mi się, że, że z każdym no, jakby no, no, no dniem trwania tego konfliktu on bardziej powszednieje i rynki zwracają na niego, na niego coraz mniejszą uwagę. Ja oczywiście mam no, taką głęboką nadzieję, że, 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 to, że ten konflikt skończy się szybciej niż wcześniej, aczkolwiek no, patrząc na, no, patrząc na, to, no, na tą grę geopolityczną, no, dzisiaj się to wydaje dosyć trudne, to może być konflikt na lata i rynki no, nie mogą cały czas się jego bać, no, trzeba, trzeba po prostu, trzeba, trzeba po prostu z nim żyć. Tylko mamy jeszcze drugi problem, czyli no, generalnie no, te relacje chińsko-amerykańskie. No teraz wydaje się, że trochę Chiny no, odpuściły ten, ten temat Tajwanu, zajęte swoimi takimi bardziej wewnętrznymi problemami, aczkolwiek to trzeba pamiętać, że tak naprawdę dla rynków finansowych coś, co może się w geopolityce wydarzyć, to, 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 to wcale nie jest ważne tutaj nasz rejon, tylko Azja Południowo-Wschodnia, bo tam tak naprawdę zgrał bardzo dużą stawkę, bardzo dużych mocarstw. Pamiętajmy, mamy U S A, mamy Chiny, mamy Indię, potężne mocarstwo, które, które no gdzieś chyba teraz jest bardziej po stronie amerykańskiej. Gdzieś w środku jest Indonezja, kraj, który teraz wydaje się takim, takim nawet centrum może być ścierania się tych interesów. Jest Wietnam, tak, no dużo krajów, du-, dużo krajów dużych. My też bym zwrócił może jeszcze jedną uwagę, jak mówimy o geopolityce, trochę związanej z gospodarką, na temat kondycji finansowej niektórych rynków wschodzących, bo, bo no, dochodzą dosyć niepokojące informacje co do kondycji finansowej Pakistanu. No, Pakistan już pewnie no, no nie pierwszy raz ma problemy finansowe, ale pamiętajmy, to jest kraj, który ma no, ponad sto milionów ludzi. No to, to bankructwo takiego kraju, który też jest mocarstwem atomowym, no też skonfliktowanym z różnymi krajami, no to, to też nie jest pozytywne. No, też nieciekawie dzieje się w Afryce. Egipt, sto milionów ludzi pra-, prawie tak i też no, bardzo poważne mogą być problemy tam z finansowaniem, więc tutaj no, ta geopolityka może się też powoli rozlewać na inne, na inne obszary, aczkolwiek tak jak, tak jak powiedzieliśmy, no, geopolityka no, nie jest dzisiaj dla rynków finansowych mimo wszystko najważniejszym elementem. Jeżeli rynki finansowe miałyby pewność, że, że walka z inflacją jest udana, że stopy procentowe już w dwudziestym czwartym roku osiągają swój docelowy poziom, czyli gdzieś około trzech procent w U S A, jakieś dwa i pół procent w strefie, w strefie, w strefie euro, wówczas tak naprawdę to nie ma znaczenia, chyba że doszłoby do jakiegoś naprawdę no, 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 mocnego konfliktu U S A, Chiny no, w, na Tajwanie, tak, no to, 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 to byłby faktycznie problem, bo też mielibyśmy no, no, tak naprawdę nową zimną wojnę z nową żelazną, z nową żelazną kurtyną na razie, no ale na razie to nie jest scenariusz bazowy dla rynku, na szczęście.
Mhm. Bardzo dziękuję za to podsumowanie sytuacji na rynkach i wokół nich. Moim i Państwa gościem był pan Tomasz Bursa, doradca inwestycyjny, wiceprezes OPTI T F I. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.